Siemanko, czekam na tatę, bo dowiedziałem się, że mamy gruby złom. To od razu go zabierzemy, zapakujemy i pojedziemy na złomowisko. Czemu, czemu nie? Jest taka, jest taka okazja. Śnieg spadł, nie ma jak pojechać na wykopki. Na magnes. Też ciężko by było, chociaż dałoby radę. No ale jak jest złom, to lecimy ze złomem. Patrzcie, kto tu nadjeżdża, jest mistrzu. Trochę na niego czekałem, bo musiał odśnieżyć samochód. Ale już jest.
Już tam do mnie.
Ale napadało?
Ja to pamiętam, na tych drogach głównych to takie tunele były. Z jednej strony i z drugiej górą się szło, bo to zamarznięty śnieg był, a drogą to jeździły samochody, a, a piesi szli górą.
Aha. A te tunele ile, jaką, jaką, jaką miał wysokość?
A też na, na półtora metra.
Wow. No ale to na szczęście aż tak nie jest źle.
Ale teraz już takich śniegów nie ma, na szczęście.
Nie, no na szczęście. Ale znów ci robotę pokrzyżowało, bo miałeś w poniedziałek jechać i, i spadło.
Nie, no nie da się w takich warunkach, to, to się nie da pracować, bo to za, no, za dziesięć minut by był człowiek mokry cały.
No.
Albo ja, jakby taka zaspa wpadła za oszywkę.
<laughs>
<laughs>
No to całe karczycho zamarznięte. To co, jakiegoś złoma mamy dzisiaj?
No i pozyskaliśmy od kolegi Geppetta,
A, Michała pozdrawiamy.
Michała, dał nam konkretny złom.
Dziękujemy bardzo. Gruby złom.
Nawet ta waga elektroniczna zapiszczała tylko pipi i, i nie, no bo tam jest do trzydziestu kilogramów.
Rozwaliło skalę. No.
Czyli jeden element powyżej trzydziestu wejdzie.
Zanim załadujemy tę czwórkę, musimy się przekopać, żeby tu wjechać. Masakra. Łopatować będziemy. A zaraz
Tam są szerokie te łopaty.
zobaczymy te złomy.
O, jest.
Ła. Trochę puszek tu przywiozłem. O nie, ale złomiszcze. No, porządne. Super. Łopatować?
Pamiętam tą łopatę. No. Ta łopata ma z dwadzieścia pięć lat na pewno.
O!
Albo i trzydzieści. No i śniegu nie widziała.
Nie widziałaś mnie.
<laughs> Śniegu nie widziała. O, elegancko. Można zjeżdżać. To dzisiaj pojedziemy z grubym złomem i mam tutaj zdziebko puszek. O, tutaj dwa woreczki takie. Zaraz zapakujemy. No, mamy pół worka puszek. Co się stało? Czemu cię ręka boli?
Nadwyrężyłem rękę w barku.
O. W biedrze? <laughs>
Nie, bo wypychaliśmy samochód z zaspy.
Tę czwór-, tę czwórkę?
Czwórką i tak. O, dawaj, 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 dawaj.
I urwał.
I urwałem.
Urwał rękę, no.
Dobra, to teraz co? Jedno zważymy do przykładu.
Aha. No dobra. Aha.
To się staruje. No. O kurczę, to, to przekroczy.
Przekroczy.
No, czekaj.
Pomalutku, żeby nie uszkodzić.
Wezmę te, żeby wagi nie uszkodzić. No uwaga.
No.
Jak będzie pikać, to...
No. Pika, pika.
A, pika już.
Ponad trzydzieści kilo jest.
Ponad trzydzieści.
Dobra. Dobra, zważymy, dowiemy się na złomowisku.
Ale jeden tylko, czekaj. Ten będzie. Ten jest lżejszy.
Tak? No to dobra, to do...
O, uwaga. Jest. To też.
Nie, nie. Ponad trzydzieści kilo ważą te potwory. O, serio? No może. Może trafiłem na lżejszego.
Ten może lżejszy.
To ja ci podaję tutaj, a ty układaj.
O, ten cięższy. Dzięki, Michał, za solidny złom. Oczywiście podzielimy się ze schroniskiem. Zarobkiem z tego sprzedaży tego złomu. Opla!
Jeszcze klocki. Nic jeszcze z rzeki.
O, załapał się.
No. Co tam jeszcze możemy tutaj wziąć?
No, jeszcze trochę złomików wzięliśmy. Zrobiliśmy selekcję taką.
No.
O, taka stopa jeszcze. O, takie maleństwa. No co, lecimy?
Lecimy.
Lecimy.
Można powiedzieć, że on ma wszystko pod ogonem. <laughs>
<laughs> Co tam opowiesz jeszcze <laughs> ciekawego?
No fajnie zaśnieżone. Ja lubię zimę też. Musi być zima.
Chyba że musisz odśnieżać par- parking czterdziesto albo pięćdziesięciometrowy.
Nie muszę.
Nie musisz. <laughs>
Nie no, musiałem odśnieżyć dzisiaj samochód.
No.
Bo to przepisy nakazują, żeby dach odśnieżyć też.
Żeby nie spadło bryły.
A ja mam... Ja mam metraż duży mam i musiałem włazić z wszystkich stron na, sam, na samochód, żeby się dostać do dachu.
Masz duży metraż dachu. O kurczę.
Muszę sobie zakupić taką szczotkę z wysięgnikiem dużą.
A. Na sztycy.
Na sztycy.
Szczotka na kiju. To ta. Albo drabinę. <laughs>
No, jeszcze tu pojedziemy w jedno miejsce, może tam pozyskamy trochę złomu.
O.
Zobaczymy, także zbaczamy z trasy
<laughs> No dobra, sprawdźmy to.
i za chwilę się spotkamy.
Patrz, ile sprzętu, normalnie.
Urwał się. O, ale tu nabił.
Aluminium. Tutaj takie elementy różne. Patrz, takie, takie no, od pasów klamry.
Czekaj, daj tu.
Daj tutaj tu.
To jest za ciężkie, niech to stoi tu.
Tu?
No.
Aha.
Energetyków dużo. No, Michał dał czadu. Tyle złomu tutaj nam podarował.
O, ładnie.
Także szacun wielki. <laughs> Teraz to już Teraz to już jedziemy na złom. Definitywnie. Few minutes later. Ojej. Tak? Udało nam się sprzedać. Dzisiejszy urobek to dwieście dziewięćdziesiąt złotych, także super ekstra. Teraz lecimy do sklepu zrobić zakupy dla psiaków. No i co, dziękuję bardzo za uwagę.
No i wszystko, i jest git.
Jest gitara.
I trzymajcie się ciepło.
Hejka!